Chwileczkę. Czy wiecie, co przebija z tonu naszych rozmów? To, że nie chcemy jechać.
Co?
Oczywiście, tu jest nasz dom i ja się stąd nie ruszam.
Wszyscy zostajecie?
Ale jak powiedzieć o tym Czamiemu?
Nie musicie nic mówić.
Zrozum, naszym obowiązkiem jest pozostawienie tego miejsca w stanie idealnym.
Grafi, przecież ja to doskonale rozumiem.
Zaraz, zaraz! Ja muszę jechać!
Ale nie sam, serdeńko.
To niesprawiedliwe!
Mo- może nie powinienem się wtrącać, a... ale rozumiem, co on czuje.
Co masz na myśli?
W mojej grupie byłem najmłodszym gumisiem, tak jak Kabi u was. A, a kiedy dorosłem, stałem się po prostu jednym z nich. Przyznacie, że to żadna przyszłość.
O, oczywiście masz rację. Kiedyś omawialiśmy ten problem.
Och, Kabi, naprawdę chcesz jechać? Czy wiesz, że możemy się już nigdy nie zobaczyć?
Chcę jechać, ale wrócę, przysięgam. Muszę zostać rycerzem.
Kabi, widzę, że w tę podróż wyruszysz sam, ale życzymy ci wszystkiego najlepszego.
Będę się nim opiekował, jak młodszym bratem.
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Zrywa się wiatr! Wieje od wschodu!
O, patrz, wschodzi drugi księżyc.
To nie księżyc. Obudź księcia Iktorna.
Kevin, zaraz będą leciały gumisie. Przyjdziesz na wieżę pomachać im na pożegnanie?
Zaspałem! Biegnę do lasu pożegnać się z nimi.
Ale zaraz zaczynasz służbę w kuchni.
Wszystko mi jedno! Muszę się z nimi zobaczyć ostatni raz!
Kabi, pora startować!
Zaraz idę!
Szkoda, że nie znam zaklęcia, które zapewniłoby ci bezpieczną podróż.
Dzięki. Nic mi nie będzie.
Wiesz, nigdy nie uważałam, że jesteś okropny.
O, to ty taka byłaś.
Bądź grzeczny i dużo jedz.
Dobra.
Kabi, miałem ci to wręczyć na urodziny. Jeżeli ci się nie przyda, możesz wyrzucić. Jeszcze nie rozpakowuj.
Dziękuję ci, że tyle mnie nauczyłeś.
Eee.
Naprzód! Kabi, pośpiesz się, ale już!
Kabi, kochanie, nie zapomnij o nas!
Podrzućcie mnie do tego czegoś!
Odetnij linę!
Au! Jak na karzełka jesteś niezły.